O, panią! To było kurwa niemiłe. Ja pierdolę. O kurwa, ty. Gdzie ja jestem? O kurwa, znowu otwarte te pierdolone drzwi? Kurwa, boję się. Uuu, ararara. Koleżanko, ale możesz przestać. Kurwa, chodź ci bić! Oj nie, ja już z tobą chyba nie chcę. Ja pierdolę, jaka małpa, małpiszon. Pani koleżanko, już pędzę. Kurwa, ale się trochę boję. O, dzień dobry, wróciłem. No ty kurwa dalej nie jesteś normalna. Jesteś dalej pierdolnięta.
Let's get out of here.
Mhm. No nie ma kurwa za co. O, no i chuj. No i chuj, ty. Rebeka, spierdalaj, nóżki przebieraj kurwa nogami. Eee! Ty se kurwo Snickersa se zjedz, ja pierdolę, ty. O. Dobra, kurwa na pięści się napierdalamy. Matko jedyna. A czemu ty, Rebeka, po prostu nie wstaniesz i nie uciekniesz?
What are you doing down here?
<gasps> Raymond! Zrób coś! <laughs> Ja pierdolę, ty! Ty, ale go wziął. No, ty, patrz. Kurwa, Raymond.